Dojechaliśmy do Vernazza. Miejscowość Vernazza. Podobno jest to najładniejsza e, z tych wszystkich miasteczek. Więc zaraz zobaczymy, czy to prawda. Musimy się teraz rozeznać, gdzie iść, ale na pewno na dół. Więc schodzimy schodami na dół. Ależ jest ciepło. Grubo ponad trzydzieści stopni, ale mimo, mimo to, zobaczcie, ile jest osób. Naprawdę jest bardzo dużo ludzi. Fakt, że jest niedziela, nie? Więc e, wiadomo, że jest troszeczkę więcej. Ale taki upał i tyle ludzi. Klimatyczne są te budynki. Tradycyjnie oczywiście wszędzie wisi pranie. To jest normalne we Włoszech. To nie ma żadnych świętości. Znaczy, ja się nie dziwię, ludzie tu mieszkają, sobie suszą. <laughs> Zobaczcie, tu jest taka jaskinia, która e, dochodzi do morza. Ciekawe, czy jak jest, pewnie jak jest jakiś sztorm, to ta woda się tu wlewa. Jak jest normalnie, spokojnie, to jest wszystko ok. A nie, i ludzie sobie mieszkają nad tym. No jest klimatycznie. Joanna, bo zdaje się, to miasteczko chyba ma aspiracje do najpiękniejszego.
Najpiękniejszego miasteczka we Włoszech, tak. Najpiękniejszy w Cinque Terre, a pretenduje do najpiękniejszego w całej Włoszech.
A na pewno ono ma ten klimat takiego starego włoskiego miasteczka zostawiony. E, I myślę, że dlatego jest e, takie, e, powiedzmy, ciśnienie na to, żeby to było <laughs> najpiękniejsze włoskie miasto. Miasteczko. Fajnie, ale jak dla mnie trochę za dużo ludzi.
Tam było fajniejsze.
Tam było fajniej, spokojniej. E, tu jednak jest mnóstwo osób. Woda ma trochę inny kolor na pewno niż tam. Ale mimo to chyba się wykąpię, wiecie? Tak mnie korci. Zaraz zobaczę jeszcze, jak wygląda od strony morza pełnego. O, tu jesteśmy, powiedzmy, w porcie. To jest jedyny port w, w, w tych pięciu miasteczkach, który jest odporny na warunki pogodowe. E, więc jest osłonięty, jest pirs i jest tutaj spokojnie, można wpłynąć czy te, przyczekać na przykład jakąś, jakiś sztorm. Ale... O, u góry widzimy pociąg jedzie. Bardzo fajnie. Zaraz zobaczymy tu. Nie no, woda ma kolor ładny. Zobaczcie. Jest dość głęboko, ale jest bardzo ładna. Ładniejsza woda. Tylko Joanna musiałaby ze mną wejść, żeby mnie sfilmować.
Jest tak wyporna pogoda. Dobra. Czekaj jeszcze, jak będę wychodził. Cudowna. Temperatura wody jest rewelacyjna. Moi drodzy, jeżeli się wybieracie do Cinque Terre, weźcie ze sobą stroje kąpielowe. Powiem wam tak, w każdym, no oprócz tego jednego miasteczka, chwila, że tak powiem, dla ochłody. Coś cudownego. Ja będę chodził teraz w mokrych spodenkach, no ale wyschną przy tej pogodzie, nie ma tragedii. Nawet buty, założyłem skarpetki, buty na mokre nogi, też wyschną. Więc naprawdę polecam wziąć ze sobą stroje kąpielowe. Tu strona od, od strony morza, strona od strony morza, no tak, w sumie. E, tu przypływa statek, na którym, którym możecie się przepłynąć. Więc bardzo fajna sprawa. Można pooglądać w ogóle te wyspy, można pooglądać od strony morza. Pływa statek, można kupić bilet. Bodajże bilet kosztuje czterdzieści euro od osoby. I możecie wszystkie te miejscowości zobaczyć sobie od strony wody. No zobaczcie, jaka ona jest piękna. Kolor ma naprawdę zniewalający.
I rybki są.
Jasia mówi, że są rybki. A tak, są takie małe rybki. Faktycznie.
Może to są te, co oni smażą.
<laughs> Tak, może to są te, które oni smażą. Tam skoki do wody. No ja nie, ja pod tym względem nie jestem zbyt odważny do skakania pod, z, do wody. A, ale pięknie. To nie, to nie jest moja bajka, że tak powiem. Ale podziwiam. A zobaczcie tu, jak restauracje są. <laughs> Na skałach. Fajna sprawa.
No, chwila koncentracji. Będzie skok. O, tam z przewrotami. Ale dobra, idziemy dalej. Najprawdopodobniej pomału będziemy się już kierować w stronę następnego miasteczka. Pewnie się też tam wykąpię. Rzekomo jest tam najładniejsza plaża, ale jest limitowana ilość wejść. No zobaczymy. A po kąpieli świetne lody. Bardzo dobre, prawda? Nie wiem jakie smaki. Mi to obojętne, mają być smaczne. <laughs> Nie, ja zawsze jakieś tam mleczne, kremowe takie rzeczy mm, lubię. I tu chyba stracciatelle wziąłem i jakiś tam, e, jakiś tam kremowy. Ale bardzo dobre. Chłodzą. Fajne takie chłodzenie. No, sympatycznie jest. Tu taka mała kapliczka, jak się idzie pod górę. Santa Marta. Można odpalić chyba świeczkę gdzieś kupić i ofer, ofiarę oczywiście złożyć. No, tak na środku deptaku to jest. Kończymy. W sumie to jest czwarte miasteczko. Mamy z jednym miasteczkiem mały problem. Znaczy do jednego nie pójdziemy, bo trzeba do góry pokonać czterysta schodów. E, nie jest ona na plaży.
Następny raz, następny raz.
Może na następnym raz. Jedno nam się niechcący ominęło, ale nic straconego.
Ominęło. Wrócimy, wrócimy.
Więc teraz jedziemy do ostatniego, do miasteczka Monterosso. Monterosso, Monterosso chyba to się czyta.
Monterosso.
E, podobnoż jest tam najpiękniejsza plaża wśród tych pięciu e, miasteczek i dodatkowo jest olbrzym, tak?
Ocenimy. Tak, gigant.
Gigant. Obejrzymy giganta. Więc chodźcie, jedziemy. Czekamy właśnie na pociąg.
Jesteśmy w Monterosso. Ale fajnie wygląda. Plaża? No ma moc plaża. Tak, plaża jest bardzo fajna. <laughs>
Chyba największy z tych wszystkich, nie?
Na pewno największa, zdecydowanie. Woda przecudna.
Jaki kolor przepiękny.
No cóż, trzeba będzie się wykąpać, trochę pozwiedzać i wykąpać. Tylko najpierw musimy, że tak powiem, dowiedzieć się, gdzie mamy iść. E, no, ludzie idą na dół. To idziemy na dół za ludźmi. Tak, bardzo fajne miejsce, co?
Pięknie tu jest.
Plaża też super.
Kolor
E, na pewno się wykąpię, ale najpierw pójdziemy do giganta, co? Idziemy zobaczyć giganta. Tam kawałeczek, nie jest daleko. E, I w sumie powiem wam, że w tym miasteczku jest najznośniejsza temperatura.
o dziwo.
O dziwo, naprawdę jest niezła temperatura. E, może dlatego, że to właśnie jest tak w sumie najbardziej przy morzu, najbardziej otwarte. E, i dlatego pewnie jest naj, najznośniej, bo w sumie jest sympatycznie.
Czuć, czuć taki lekki wiaterek.
Tak.
Orzeźwiający.
Taki orzeźwiający, jest fajnie. Wydaje mi się, że e, temperaturowo tu jest najfajniej. <laughs> Wiecie co? Jest jeden mały problem z tą plażą tutaj. Ona jest prawie wszędzie płatna. Zobaczcie, to jest taki niewielki skrawek, gdzie ona jest bezpłatna. Oczywiście e, nie ma tam miejsca nawet jak się wcisnąć, a wszystko inne jest płatne.
Cały są bezpłatne.
Nie wiemy dokładnie ile, ale podejrzewam też, że pewnie z dwadzieścia parę, a może trzy... O, lepcia. dwadzieścia parę, może trzydzieści euro.
Jeżeli są wolne.
E, jeżeli są oczywiście wolne, bo e, no jest problem z dostępnością. I ja po prostu nie będę się tu wciskał, e, tylko po to, żeby się wykąpać, żeby zapłacić tam dwadzieścia euro. Więc ja się wykąpię tam na skałach na pewno.
Musisz to pokazać. Zobacz, jak pięknie.
Więc e, normalnie będę skąpcem. <laughs> Nie no, bez sensu na piętnaście minut wydawać tyle pieniędzy. Zobaczcie, jesteśmy przy posągu olbrzyma, a to jest po prostu Neptun. Ma on czternaście metrów wysokości. E, I myślę, że to czyjaś po prostu, że tak powiem, e, twórczość, fantazja. Ktoś, kto to budował, zrobił sobie.
W czasie wojny go trochę zdemolowali. Nie ma trójzębu, nie ma... Jest
No rąk chyba nie ma. E, ale wygląda to bardzo ciekawie. A ja co? Idę się wykąpać, no. Cóż innego.
Kolejny błąd, który zrobiłem. Przeleciałem jakoś przez tą plażę, ale bez klapek to jest katorga. Jest tak gorący ten piasek, że myślę, że normalnie poparzyłem sobie stopy. E, ale jestem już w wodzie i to jest najważniejsze. E, nie jest to taki piasek, tylko małe kamyczki. Takie jasne. Podejrzewam, że jest to nawiezione tutaj. Że to nie jest tu prawdziwe. Ale ważne, że woda jest chłodna. Jest super sympatycznie. Spadek jest bardzo szybki, ale jest super. O. Jest cudownie. Już można odpoczywać. Ale naprawdę myślę, że poparzyłem sobie stopy, kurczę. Tu za mną pewnie widzicie, chłopcy skaczą ze skał. Fajnie. Mówię, ja nie mam odwagi do skakania do wody. Mam przed tym obawy, ale podziwiam. O, nie tylko chłopcy, zobaczcie, i dziewczyny skaczą. Bardzo fajnie. A ja spróbuję sobie tu podpłynąć do skał, usiąść chwilkę na skałach. Będzie sympatycznie, nigdy takich rzeczy nie robiłem. Wiecie co, usiadłem właśnie sobie tu na takich skałach. One nie wystają jeszcze z wody, ale są bardzo ostre takie. Trzeba uważać, można się pokaleczyć. Więc pójdę na tamte. E, zobaczymy jak na tamte. Moi drodzy, e, kąpiel zaliczona. Jeszcze nie wiem, co się nagrało, ponieważ e, uszczelka na akumulatorku przy kamerce puściła i do kamery dostała się woda, więc nie wiem, co z drugą kamerą. No, będziemy ją suszyć, patrzyli, co się z nią stało. E, bo już nie chciała nagrywać. Chyba nie nagrywała, bo nic już się nie wyświetlało. Więc e, co wam mogę powiedzieć? E, te kamienie są bardzo ostre, mam rozwalone kolano przy próbie wchodzenia. E,
Krew się leje.
no troszeczkę. Nie ma, nie ma tragedii, rekiny nie przepłynęły, więc nie ma tragedii.
Rekiny nie przypłynęły?
O miasteczku, plaża, plaża tylko dobrze wygląda. Bez butów na tą plażę w ogóle nie idźcie. E, są kamienie, e, bardzo źle to się chodzi. Wygląda z daleko, z daleka wygląda to przecudnie, ślicznie. Nie, jest niemiłe, źle się chodzi, jest masakra. Więc mm, uważajcie na to, weźcie buty do pływania i będzie wszystko dobrze. Wtedy y, plaża będzie naprawdę fajna. A cóż, my e, pochodziliśmy troszeczkę sobie tutaj e, po miasteczku i wracamy do drugiego, które niechcący przeoczyliśmy. A po co tam wracamy? Wracamy po to, żeby tam kupić wino. Podobno jest jedne z najlepszych win tutaj w okolicy. E, naprawdę zachwalane. Nie pamiętam, jak się nazywa, no ale zaraz się dowiemy.
Bo to jest taka dziwnie, to jest taka dziwna nazwa.
Zaraz się dowiemy, to wam powiemy. Jedziemy na winko. Napijecie się z nami? Pewnie, prawda? Rany powierzchowne, ale słuchajcie, no jak będziecie wchodzić, uważajcie, tak? E, Bardzo ostre są te skały. No i można się pokaleczyć, a po co? Więc trzeba uważać troszeczkę. Kupiliśmy na tą podróż, na ten trip po Włoszech, takie termosy do picia. Wiecie co, sprawdzają się rewelacyjnie. Wrzucamy do nich dwie kostki lodu i e, no jest <laughs> zimne. Czasami <laughs> raz nie pojechaliśmy i one zostały normalnie w aucie, więc wiecie, wiecie jaka temperatura w aucie. Słuchajcie, na drugi dzień rano było zimne w środku. Super są, sprawdzają się.
I to nie jest, i to nie jest reklama.
Nie jest nie reklama, dlatego wam nie pokazuję, jaka to firma. Jak ktoś będzie chciał, to wyślę w wiadomości prywatnej. Więc bardzo fajne i, i dużą pojemność, to jest zero przecinek siedem.
Duża pojemność, nie?
<laughs>
zero siedem, <laughs> no tak, tak, zero siedem.
Tak, podsumowując, na pewno ta plaża wygląda bardzo ładnie, ale jest nieprzyjemna. E, te kamyczki nie są przyjemne, więc no kurczę, miała być najlepsza plaża, a nie jest. A, co?
Miasteczko widać to drugie.
No tak. Tam następne, następne.
No.
Tutaj widać te wszystkie miasteczka. Nie wiem, czy widzicie. To jest e, tamto, jak się nazywało? Mon... A więc zobaczcie, tu widać Monte, e, <laughs> Vernazza. Tam widać następne, następne i następne. E, pięć miasteczek. Zobaczymy, czy to uda się jakoś powiększyć. E, więc te wszystkie miasteczka widać z jednego miejsca.
To jedno wyżej widać, tam na samym szczycie. To jest, tam nie pójdziemy tym razem.
Tak, to tam, no, tam nie pójdziemy, nie, nie, nie mamy ochoty biegać po schodach w takiej temperaturze, więc tak to wygląda.
Ornigla.
Ale wracamy do tego tam drugiego takiego.
Tam
E, tam można było z pierwszego do drugiego w sumie przejść na pieszo. Niedaleko jest, e, wzdłuż morza.
przez mój mały błąd
E, ale Joanna dostanie wieczorem reprymendę.
będę normalnie.
E, zobaczymy, jakąś karę cielesną wymyślimy. No dobra, teraz jedziemy do drugiego miasteczka, że tak powiem, cofamy się na wino.
Jeszcze tylko magnesy.
Aha, magnesy. Ejku, ja już mam tyle magnesów, że ja się boję przechodzić obok metalowych barierek.
Oj tam, oj tam.
Że ja będę musiał zostać przy tej barierce.
Oj tam, oj tam.
Jednak mały update. No, macie brudny obiektyw. Idziemy jednak zobaczyć, zajrzeć do miasta, jak tam wygląda, chociaż troszkę.
Bo tu jest bardzo turystycznie.
Więc, więc winko, tak, tu plażing, totalny taki plażing. Eee, Sopot. <laughs> Tu wystaje taka solidna skała, jest znak, żeby na nią nie wchodzić. W sumie wszyscy się stosują, bo ona na pewno jest bardzo niemiła w dotyku. E, taka ostra, ale fajnie to wygląda i nawet w jej cieniu można się tam schować na chwilę.
No tu by te maski się przydały z Decathlona. No po, pooglądać pod wodę, podwodne życie. Fajne na pewno by było.
Krystaliczna to woda.
O, woda jest cudowna. No kolor tej wody. Wchodzimy teraz do tunelu, który łączy, powiedzmy, plażę z miastem. E, takie ja wiem, może ze sto metrów ma. Oczywiście miły chłód. <laughs> Wręcz cudownie. No i zobaczcie, tak on wyglądał kiedyś, no ale w czasie drugiej wojny światowej został zniszczony.
Nie ma trójzębu, nie ma kawałka tego nad głową.
Więc
I ręki, nie?
no szkoda. Przejście. Tu jest przejście do kei, gdzie można wsiąść sobie na statek i popływać. Pozwiedzać od strony morza. Nie będziemy tego robić, ale fajnie. Dodatkowo jest tu cień, jest miło, chłodniutko. Fajnie. No zobaczcie, jest tu też plaża i na pewno jest dużo mniej osób. Kamienie są, no niestety, ale na tej plaży jest dużo mniej osób. Więc e, może jednak lepiej tutaj się przejść. Zobaczcie, tam daleko ludzie stoją, e, powiedzmy po kolana w wodzie, bo tam widać, nie wiem, czy będzie to widać na vlogu, tam jest jakaś skała taka bardzo długa, ogromna i e, tam jest bardzo płyciutko. Mam nadzieję, że nie jest taka ostra na, jak ta, na której ja byłem, żeby sobie krzywdy nie zrobić, ale można tam po kolana w wodzie stać. Gdzieś mi Joanna uciekła. E, I tu inną panią chciałem już zaadoptować, bo jest podobnie ubrana. <laughs> Widzicie? Ale to nie jest Joanna. Nie wiem, gdzie ona uciekła. Muszę ją znaleźć. Jest Joanna.
Tak, poczuć
Chciałem cię zamienić na tą panią tutaj, bo jest podobnie ubrana i tak z daleka wieczorem zostanie na pewno wymierzona sroga kara na mojej osobie.
Naturale frizzante. Frizzante może należy.
Frizzante. Wiecie co? Nalejemy sobie tutaj wody przez automat. Gazowanej ja sobie naleję. Wyciągniesz mi ten, butelkę i, i pieniądze, euro, tak?
Ile chcesz?
Dobra, stawiam mój termosik. Tak, tak chyba. Wrzucę sobie euro. Wrzucone. I nalewam. Leci, zobaczcie.
Ale numer.
Najprawdopodobniej jest to gazowana frizzante.
Zaraz się okaże. Zaraz się okaże.
Aha, termosik trzyma wodę gazowaną. Bardzo fajnie.
Ups. O, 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 o.
Uuu, ojej. Kurczę, wiecie co, to chyba...
Gazowana. Dobra, przestało lecieć. Chyba nie wolno tak trzymać długo. A drugi raz można? Nie można. Więc trzeba długo trzymać. I mam zimniutką, gazowaną wodę.
Zimna?
Coś mega, mega. Dobra. Buteleczka idzie do plecaczka, idziemy dalej zwiedzać. Ja myślałem, że my te pięć, no cztery, bo do jednego na pewno nie pójdziemy, że ja to zrobię w jednym vlogu, ale słuchajcie, to będzie tyle materiału, że nie ma szans, że ja to w jednym vlogu zrobił.
Schodki do góry.
Asia mnie tam gdzieś po schodki jakiś, do jakiegoś ciemnego kąta. Mm, chciała mnie już, już mnie chciała ukarać.
Ukarać cię.
Ciągnęła mnie tam. Więc dobra, idziemy. Fajna wąska uliczka. Oczywiście wszystko dla turystów. No i w sumie o to chodzi w tych miejscach, tak? A turyści są zadowoleni, tak jak i my. Kupujemy wszędzie magnesy na lodówkę. Ja nie wiem, ile już ich. Nie dość, że w plecaku, w przyczepie, masa, masa wszędzie pełno.
Oj tam, oj tam, ciągle marudzi, ciągle marudzi.
No, tu muszę to nosić.
Zobacz, jakie cudne okno.
No cóż, kościół jak kościół.
Ale okno cudowne.
Jak w kościele.
Nie, cudowne jest.
Tak. Jak w kościele.
Co ja mam z tym moim Marcinkiem? Normalnie ja nie wiem, co ona myśli.
No nie wiem, o co jej chodzi. O co jej chodzi. Teraz nie wiemy, gdzie iść, ale pójdziemy tu może w stronę już e, stacji.
Czyżbyśmy się zgubili?
No bo jak wiecie, tak, a jest już dość późno.
Bo jednak musimy iść jedno miasteczko.
Którą my mamy godzinę?
Za dwadzieścia piąta.
Hu! No to nie, musimy się udać już teraz w stronę stacji. Nie ma, że to, że tamto. Idziemy do stacji.
Zobacz, jak cudnie.
Pięknie, schody do góry, ale omijamy. Szukamy stacji. Ona jest gdzieś tu blisko na pewno. Tak mi się wydaje.
Aha. To będziemy szli pod górkę.
Eee, tak, troszeczkę tylko.
Ale jest urok.
Hmm, nie da się.
Przestało sypać.
Fajne miejsce. Nie jestem pewny, czy idziemy w dobrym kierunku.
Ej, tam zobacz, ładnie.
Czy nie powinniśmy? Na pewno powinniśmy chyba wrócić. Nie dojdziemy tędy do stacji. Idziemy cały czas pod górę.
Okej.
A musielibyśmy już, już schodzić na dół, bo stacja jest tak w sumie za naszymi plecami tutaj.
Czekaj, odpalę nawigację.
Więc Asia odpali nawigację.
Mój pilot.
Cię, Marcin. Po prostu w drugą stronę.
I się porobiło. Joanna, za mną.
Poczekaj.
<laughs>